Ignorowanie boli, prawda? Wydaje się, że ludzie wokół ciebie nie widzą, kim naprawdę jesteś. Ten ból może być silny i trwać długo, ale dobrą wiadomością jest to, że nie musisz pozwalać, aby definiował twoje życie. Siła do zmiany tego, jak się czujesz i jak ludzie cię postrzegają, jest w tobie. W tym filmie pokażę ci proste i praktyczne kroki, aby przekształcić to poczucie bycia odsuniętym na bok w coś, co cię wzmacnia. I to wykracza poza twoją reakcję. Chodzi o zrobienie kroku naprzód i pokazanie światu, a przede wszystkim sobie swojej prawdziwej wartości. Koniec z akceptowaniem mniej niż zasługujesz. Razem podkreślimy twoją wartość z pewnością siebie. Wielu ludzi uważa, że kontrola jest synonimem siły, ale to może być złudne. Obojętność, która czasem wydaje się być władzą, w rzeczywistości ukrywa słabości. Kiedy ktoś cię ignoruje, może się wydawać, że ma kontrolę, ale prawda jest taka, że ta postawa ujawnia niepewność tej osoby. Ignorowanie to forma ucieczki, sposób na unikanie własnych lęków i uczuć. Osoby pewne siebie nie muszą tak postępować, stawiają czoła sytuacjom w sposób bezpośredni i uczciwy. Kiedy ktoś cię ignoruje, zazwyczaj odzwierciedla to bardziej jego problemy niż coś w tobie. Obojętność to maska ukrywająca trudności, których osoba nie chce stawić czoła. Kiedy to zrozumiesz, dostrzeżesz, że bycie ignorowanym nie dotyczy twojej wartości, ale ograniczeń drugiej osoby. Daje ci to nową perspektywę, miejsce siły. Zamiast czuć się małym, możesz rozwijać współczucie, rozumiejąc, że obojętność to forma obrony. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj kanał i polub film. Zobacz, tylko 15% osób oglądających jest subskrybentami, więc jeśli ten materiał ci pomógł, zasubskrybuj i włącz dzwonek. Pomyśl o momentach, kiedy byłeś ignorowany. Co osoba próbowała uniknąć? Jakich uczuć nie była gotowa stawić czoła? Refleksja nad tym może pomóc ci dostrzec, że obojętność nie ma związku z twoją wartością, ale z wewnętrznymi walkami, które druga osoba przeżywa. Stoicyzm uczy nas patrzeć do wewnątrz, zrozumieć nasze własne reakcje. To normalne, że czujemy się zranieni lub sfrustrowani, kiedy to się dzieje, ale rozumiejąc prawdziwy powód obojętności, możesz reagować spokojniej i bardziej świadomie. To może być okazja do wzrostu, wzmocnienia swojej odporności i lepszego poznania siebie. Następnym razem, gdy ktoś potraktuje cię z obojętnością, pamiętaj, to zazwyczaj forma utrzymywania kontroli, fasada ukrywająca wewnętrzne słabości. Wykorzystaj to zrozumienie, aby się wzmocnić, działać z większą pewnością siebie i stawić czoła sytuacji z spokojem i mądrością, które uczy stoicyzm.
Jednym z największych wyzwań, przed którymi stoimy, jest uwolnienie się od oczekiwań innych, ale to także jedno z najpotężniejszych. Stoicyzm pokazuje nam drogę poprzez praktykę dystansu, która pomaga nam osiągnąć tę wolność. Wyobraź sobie, jak to jest żyć bez ciągłego ciężaru próbowania zadowolić wszystkich, z solidnym wewnętrznym spokojem i niezachwianą siłą. Często wyczerpujemy się, szukając aprobaty i uznania, ale ta pogoń może być wyczerpująca i ostatecznie nigdy nie przynosi prawdziwego zadowolenia. Stoicyzm uczy nas, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz i że musimy uwolnić się od opinii i oczekiwań innych, aby je osiągnąć. Dystansowanie się nie oznacza bycia zimnym lub obojętnym. Chodzi o przejęcie kontroli nad naszymi wyborami i życie zgodnie z własnymi wartościami. Kiedy to zrozumiesz, dystans stanie się formą wyzwolenia. Za każdym razem, gdy ktoś próbuje narzucić ci swoje oczekiwania, to okazja do praktykowania tego dystansu. Zamiast poddawać się presji, możesz skupić się na tym, co naprawdę dla ciebie ważne. To wzmacnia twoją determinację i pozwala żyć bardziej autentycznie, zgodnie z tym, kim naprawdę jesteś. Z dystansem uczysz się także radzić sobie z krytyką i osądami w bardziej spokojny sposób. Kiedy nie jesteś związany tym, czego inni od ciebie oczekują, krytyka traci na sile. Zaczynasz widzieć sytuację obiektywnie, używając ich jako okazji do wzrostu, zamiast pozwalać, aby definiowały twoją wartość. Stoicyzm przypomina nam, że nie możemy kontrolować tego, co myślą inni. Zamiast marnować energię na próbę zmiany opinii innych, możesz skupić się na własnym rozwoju. To przynosi wewnętrzny spokój, który trudno zburzyć. W miarę jak praktykujesz dystans, zauważysz zmiany w swoich relacjach. Kiedy żyjesz zgodnie ze swoimi wartościami, ludzie wokół ciebie zauważą i uszanują to. Twoje interakcje stają się bardziej autentyczne, oparte na wzajemnym szacunku, a nie na potrzebie zadowalania. Dystansowanie się to ciągły proces nauki i praktyki. Wymaga odwagi, aby uwolnić się od oczekiwań i żyć autentycznie, ale z czasem staje się ogromnym źródłem siły i spokoju. Osiągnięcie tego wewnętrznego spokoju poprzez dystansowanie się to jedno z największych osiągnięć, które możesz osiągnąć, pozwalające ci żyć pełnią życia i prawdziwie, nie poddając się zewnętrznym naciskom. Często, gdy jesteśmy ignorowani, odczuwamy ból lub frustrację. Ale co, jeśli mógłbyś użyć tej obojętności jako lustra?
To lustro może pokazać ci, jak wiele jeszcze możesz się rozwijać i ewoluować, nawet gdy nie otrzymujesz uznania, którego pragniesz. Zmiana perspektywy może przekształcić trudne chwile w okazję do osobistego wzrostu. Za każdym razem, gdy napotykasz obojętność, masz szansę wzmocnić swoją pewność siebie. Ucząc się, aby nie zależeć od aprobaty innych, aby czuć się dobrze, odkrywasz wielką moc, wolność od potrzeby zewnętrznej walidacji, aby wiedzieć, kim naprawdę jesteś. Bycie silnym i utrzymanie pewności siebie, nawet gdy jest się ignorowanym, to prawdziwy test odporności. Obojętność innych może wydawać się testem twojej wewnętrznej siły, pokazując, że jesteś znacznie silniejszy niż myślisz. Za każdym razem, gdy nie pozwalasz, aby brak uwagi lub odrzucenie cię zniszczyło, wzmacniasz swoją pewność siebie. To nie oznacza zamykania się na świat, ale naukę prawdziwego i niezależnego doceniania siebie. Kiedy przyjmujesz tę wizję, zaczynasz widzieć obojętność bardziej wyraźnie. Zamiast brać ją do siebie, rozumiesz, że postawa innych często mówi więcej o nich niż o tobie. Ludzie mogą zmagać się z własnymi niepewnościami lub rozproszeniami, a to pomaga ci nie traktować obojętności jako ataku na swoją wartość. Używając tej obojętności jako lustra, możesz dostrzec, gdzie chcesz się poprawić, nie po to, aby zadowolić innych, ale aby być najlepszą wersją siebie. Ta szczera refleksja jest kluczowa dla osobistego wzrostu. Stoicyzm uczy nas, aby skupić się na tym, co możemy kontrolować. I chociaż nie możesz kontrolować, jak inni cię traktują, możesz kontrolować, jak na to reagujesz. Przyjmując tę mentalność, przekształcasz wyzwania w możliwości wzmocnienia swojej odporności i pewności siebie. Ta zmiana perspektywy daje ci ogromną władzę nad własnym życiem. Kiedy zaczynasz widzieć obojętność jako odbicie twojej wewnętrznej siły, znajdujesz większy spokój w sobie. Lęk i niepewność maleją, ustępując miejsca głębokiemu spokojowi. Zauważasz, że twoja siła pochodzi z wewnątrz, a nie z opinii innych, a to odkrycie jest niesamowicie wyzwalające. Następnym razem, gdy ktoś cię zignoruje, potraktuj to jako okazję do refleksji nad swoją własną siłą i kontynuowania wzrostu. Wykorzystaj obojętność jako narzędzie do samopoznania i odporności. Czasami najlepszą odpowiedzią jest milczenie. Kiedy ktoś próbuje cię sprowokować lub zignorować, naturalne jest chcieć się bronić lub reagować. Ale stoicyzm uczy nas, że prawdziwa siła często tkwi w niereagowaniu. Kiedy wybierasz, aby nie dawać natychmiastowej odpowiedzi, pokazujesz, że nie dajesz się łatwo sprowokować ani zlekceważyć. To milczenie jest wyraźnym pokazem pewności siebie i kontroli emocjonalnej. Ludzie, którzy cię ignorują, zazwyczaj oczekują reakcji, a nie oferując jej, całkowicie ich rozbrajasz.
Milczenie niesie ze sobą spokój, który może cię chronić. Podczas gdy inni angażują się w kłótnie i manipulacje, utrzymanie kontroli nad sobą nie tylko oszczędza twoją energię, ale także pokazuje siłę, którą niewielu potrafi utrzymać. Kiedy wybierasz milczenie, osoby, które cię ignorują, mogą zauważyć, że ich działania nie przynoszą oczekiwanego efektu, co może ich zaniepokoić. Ponadto milczenie daje ci czas na przemyślenie, refleksję i decyzję, jaka jest najlepsza forma działania, unikając impulsywnych reakcji, które tylko pogorszyłyby sytuację. Milczenie to nie tylko reakcja, to inteligentny wybór, który wzmacnia twoją pozycję. Z czasem inni zaczną postrzegać cię inaczej. Twoja spokój i kontrola pokazują, że twoja siła pochodzi z wewnątrz, wzmacniając twoją obecność w każdej sytuacji. Stoicyzm przypomina nam, że wiedza o tym, kiedy mówić, a kiedy milczeć, jest formą mądrości. Kiedy wybierasz milczenie w momentach prowokacji, demonstrujesz głębokie zrozumienie ludzkich emocji i panowanie nad własnymi. To subtelna, ale potężna forma wpływu. Utrzymanie spokoju i odpowiadanie milczeniem nie jest słabością, to znak ogromnej siły wewnętrznej. Pokazuje, że wiesz, że nie każda walka jest warta zachodu. Zamiast wyczerpywać się wszystkim, wybierasz, gdzie zainwestować swoją energię, koncentrując się na tym, co naprawdę się liczy. Używanie milczenia jako narzędzia przekształca każdą obojętność w okazję do pokazania, jak silny jesteś. Nie chodzi o ignorowanie prowokacji, ale o pokazanie samokontroli i odporności. Dzięki temu podejściu przekształcasz to, co byłoby wyzwaniem, w moment osobistego wzrostu. Nieotrzymywanie uwagi, której pragniesz, może boleć, ale jest to również niesamowita szansa na wzmocnienie swojej niezależności i odkrycie swojej prawdziwej siły. Często szukamy potwierdzenia w innych, aby poczuć się docenionym, oczekując, że zostaniemy zauważeni lub uznani. Ale kiedy ta uwaga nie przychodzi, właśnie wtedy możesz spojrzeć w siebie i odkryć, że jej nie potrzebujesz. To pierwszy krok do prawdziwej samowystarczalności. Kiedy brakuje uwagi, wykorzystaj ten moment na refleksję. Zamiast czuć się mniej ważnym, wykorzystaj to, aby ponownie połączyć się ze swoimi cechami i umiejętnościami. Rozpoznaj swoją wartość bez zależności od tego, co myślą inni. To nie tylko czyni cię silniejszym, ale także uwalnia cię od potrzeby zewnętrznej walidacji. Prawdziwa siła pochodzi z samowystarczalności. Kiedy uczysz się znajdować wartość i cel w sobie, opinie innych przestają cię tak bardzo dotykać. Bycie samowystarczalnym nie oznacza, że będziesz się izolować lub zamykać, ale budować solidną pewność siebie. Za każdym razem, gdy nie otrzymujesz oczekiwanej uwagi, masz okazję do praktykowania tej samowystarczalności. Zapytaj siebie, Co mogę teraz zrobić, aby poczuć się dobrze ze sobą? Znajdź działania, które dają ci poczucie spełnienia i celu. Robiąc to, pokazujesz, że twoja wartość nie zależy od innych, ale od tego, jak sam siebie postrzegasz. Kiedy jesteś samowystarczalny, pozwala ci to być bardziej obecnym dla innych. Bez ciągłego poszukiwania uwagi możesz skupić się na byciu pozytywną i stabilną obecnością dla tych, którzy są wokół ciebie. To tworzy pozytywny cykl, w którym twoja wewnętrzna siła inspiruje ludzi wokół ciebie. Stoicyzm uczy nas, aby skupić się na tym, co możemy kontrolować. Nie możesz kontrolować uwagi, którą otrzymujesz od innych, ale możesz kontrolować, jak reagujesz, gdy jej nie ma. Przyjmując samowystarczalność, przejmujesz kontrolę nad swoim życiem i znajdujesz siłę w sobie. Przekształcanie braku uwagi w samowystarczalność to droga, która wymaga praktyki i cierpliwości, ale rezultaty są transformujące. Każdy mały krok, który robisz w kierunku emocjonalnej niezależności, czyni cię silniejszym i bardziej pewnym siebie, a ta pewność siebie odbija się w twoich działaniach i w tym, jak postrzegają cię inni. Prawdziwa obecność nie pochodzi z aprobaty innych, ale z bycia autentycznym i pewnym tego, kim jesteś. Kiedy przyjmujesz samowystarczalność, potrzeba zewnętrznej uwagi traci na znaczeniu, a twoja siła i pewność siebie zaczynają naturalnie błyszczeć. Pozwolenie czasowi na wykonanie swojej pracy to coś, o czym często zapominamy, zwłaszcza w świecie, który chce wszystkiego na wczoraj. Ale stoicyzm uczy nas, aby ufać procesowi i dać czasowi czas na ujawnienie naszej prawdziwej wartości. Z cierpliwością nawet osoby, które cię ignorują, mogą dostrzec twoje znaczenie. Wszyscy przechodzimy przez chwilę, kiedy czujemy się zapomniani lub niedoceniani, co może sprawić, że kwestionujemy swoją wartość. Jednak stoicyzm zachęca nas do podążania inną drogą. Zaufania, że czas przyniesie odpowiedzi. Dotarłeś do połowy filmu, co pokazuje twoją chęć poprawy. Gratulacje za to. Chciałbym cię prosić o małą przysługę. Zostaw komentarz, to bardzo pomaga kanałowi. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy, że wpiszesz lepszy każdego dnia, abym wiedział, że dotarłeś aż tutaj. I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować, aby śledzić więcej takich treści. W komentarzach zostawiłem również kilka książek o stoicyzmie, które bardzo mi pomogły i mogą cię zainspirować do przyjęcia silniejszej i bardziej odpornej mentalności. Cierpliwość daje nam szansę na pokazanie, kim jesteśmy poprzez nasze działania, bez pośpiechu, aby udowodnić coś natychmiast. Pomyśl o dziele sztuki. Nie staje się arcydziełem z dnia na dzień. Wymaga czasu, poświęcenia i cierpliwości artysty. W ten sam sposób nasza wartość nie ujawnia się od razu. Jest budowana z czasem, z konsekwencją i odpornością.
Kto nie widzi twojej wartości dzisiaj, może nie być gotowy, aby ją dostrzec, ale czas ma sposób na ujawnianie prawdy. Czas ma unikalny sposób na pokazanie, co naprawdę się liczy. A jedną z najcenniejszych lekcji jest niemarnowanie energii na próby wymuszania uznania. Zamiast tego skupienie powinno być na tobie, na byciu najlepszą wersją siebie. Z biegiem dni ci, którzy będą otwarci na dostrzeżenie, zauważą twoją prawdziwą wartość. A najlepsze jest to, że pozwalając czasowi na wykonanie tej pracy, zachowujesz swoją energię i godność. Demonstrowanie cichej pewności siebie, bez desperacji za aprobatą, dowodzi, że wierzysz w siebie, niezależnie od opinii innych. Stoicyzm uczy nas, aby skupić się na tym, co możemy kontrolować i zaakceptować to, co jest poza naszym zasięgiem. Nie możesz kontrolować, kiedy lub jak inni uznają twoją wartość, ale możesz kontrolować swoją cierpliwość i wytrwałość. Z czasem ludzie mogą zacząć dostrzegać konsekwencje twoich działań i integralność twojego charakteru. Kiedy to się stanie, twoja wartość stanie się niemożliwa do zignorowania. Ponadto ta cierpliwość otwiera drzwi do nauki i wzrostu. Każde wyzwanie, które stawiasz czoła z spokojem, czyni cię silniejszym. Czas nie tylko pokazuje twoją wartość, ale także uczy cennych lekcji odporności, wytrwałości i mądrości. A te lekcje są kluczowe dla twojego ciągłego wzrostu. Podczas gdy czas ujawnia, co naprawdę jesteś wart, nie tylko się wzmacniasz, ale także inspirujesz innych wokół siebie. Mądrość czasu, jak przypomina nam stoicyzm, zaprasza cię do życia z cierpliwością, zaufaniem i spokojem. I robiąc to, udowadniasz sobie i światu głębię swojej siły. Przekształcenie obojętności w wdzięczność może być potężnym narzędziem do zmiany sposobu, w jaki postrzegasz tę sytuację. Kiedy ktoś traktuje cię z obojętnością, naturalne jest, że czujesz się zraniony. Ale jeśli spojrzysz na to z innej strony, możesz przekształcić to doświadczenie w coś pozytywnego. Bycie wdzięcznym za te momenty oznacza zrozumienie, że są to okazje do wzmocnienia i samopoznania. Zamiast dać się zniechęcić, programujesz swój umysł, aby postrzegać tę sytuację jako szansę na uwolnienie się od potrzeby aprobaty innych. Budując solidną podstawę zaufania i odporności, zaczynasz mniej polegać na zewnętrznej walidacji, aby poczuć swoją własną wartość. Kiedy praktykujesz wdzięczność, zaczynasz widzieć obojętność bardziej wyraźnie. Bycie wdzięcznym za te momenty oznacza dostrzeżenie, że obojętność innych nie definiuje ciebie, ale raczej podkreśla ich zmagania i ograniczenia. Dzięki temu zyskujesz więcej empatii i współczucia, zamiast nosić urazę.
Przekształcając obojętność w powód do wdzięczności, uwalniasz się od oczekiwań innych, pozostawiając swoje szczęście w twoich rękach, a nie w reakcjach innych. To daje ci niesamowitą wolność bycia tym, kim naprawdę jesteś. Kiedy uczysz się skupiać na tym, co naprawdę się liczy, nie tylko twoje relacje stają się bardziej autentyczne, ale także twoja energia kieruje się na to, co cię uszczęśliwia, na twoje marzenia i pasje. To tworzy pozytywny cykl samopoznania i spełnienia, gdzie każdy krok prowadzi cię do prawdziwszych połączeń i bardziej klarownego celu. Stoicyzm uczy nas, aby skupić się na tym, co możemy kontrolować. I chociaż nie możesz kontrolować obojętności innych, możesz zdecydować, jak na to zareagujesz. Wdzięczność to potężne narzędzie, które przekształca trudne sytuacje w możliwości wzrostu, ujawniając twoją siłę i mądrość. Następnym razem, gdy ktoś potraktuje cię z obojętnością, spróbuj czegoś innego. Praktykuj wdzięczność. Bądź wdzięczny za szansę wzmocnienia się, lepszego poznania siebie i uwolnienia się od potrzeby zadowalania innych. Ten prosty akt wdzięczności zmieni twoją perspektywę i wzbogaci twoje życie. Odkryjesz, jak znaleźć siłę w trudnych momentach i przekształcić wyzwania w możliwości wzrostu. Zobaczenie bólu bycia ignorowanym jako szansy na wzrost to coś, co możesz rozwijać. Stoicyzm daje nam narzędzia do wykorzystania tych bolesnych doświadczeń jako impulsu do naszego rozwoju. Kiedy ktoś cię ignoruje, normalne jest, że czujesz się sfrustrowany lub zraniony, ale stoicyzm przypomina nam, że chociaż ból jest nieunikniony, cierpienie jest wyborem. Możesz użyć tego bólu do refleksji i wzrostu. Bycie ignorowanym wyzwala cię do stawienia czoła swoim niepewnościom i znalezienia wartości w sobie bez polegania na innych. Ta zmiana spojrzenia jest kluczowa dla twojego wzrostu. Stoicyzm zachęca nas do postrzegania każdej trudności jako szansy do pokazania naszej odporności. Stawiając czoła bólowi z odwagą, odkrywasz siłę, którą posiadasz i jak możesz pokonać przeszkody. To buduje solidną pewność siebie, która będzie widoczna zarówno dla ciebie, jak i innych. Ból może również nauczyć cię większej empatii. Wiedza, jak to jest być ignorowanym, może uczynić cię bardziej wrażliwym na doświadczenia innych, co poprawia twoje relacje. Stoicyzm przypomina nam, że chociaż nie możesz kontrolować, czy ktoś cię ignoruje, możesz kontrolować, jak na to reagujesz. Wybierając postrzeganie bólu jako szansy na wzrost, przejmujesz kontrolę nad swoją historią i wzmacniasz się z każdym wyzwaniem. Przekształcenie bólu bycia ignorowanym w źródło motywacji może odnowić twoją energię do realizacji swoich celów. Kiedy zaczynasz postrzegać wyzwania jako szansę na wzrost, twoje spojrzenie na życie całkowicie się zmienia.
Stoicyzm uczy nas dokładnie tego, że przekształcając ból w wzrost, znajdujemy sens nawet w najtrudniejszych doświadczeniach. To nie tylko pomaga ci radzić sobie z bólem bycia ignorowanym, ale także daje sens każdej sytuacji, z którą się spotykasz. Teraz pomyśl, jak radzić sobie z obojętnością. Bycie odsuniętym na bok może głęboko zranić i podważyć twoją samoocenę, ale stoicyzm oferuje nowy sposób patrzenia na to. Uczy cię przekształcać ten ból w siłę i używać swojej wrażliwości jako podstawy do odporności. Kiedy ktoś nie daje ci uwagi, na którą zasługujesz, jaka jest twoja pierwsza reakcja? Może to być frustracja, smutek, a nawet chęć zemsty. Ale co jeśli zamiast tego wykorzystasz ten moment, aby spojrzeć w siebie? Prawdziwa siła według stoicyzmu nie tkwi w tym, jak reagujemy zewnętrznie, ale w tym, jak przetwarzamy trudności wewnętrznie. Pomyśl o kimś, kogo podziwiasz za utrzymanie spokoju w obliczu obojętności. Ta osoba nie jest zaniepokojona, ponieważ wie, że jej wartość pochodzi z wewnątrz, z solidnej pewności siebie, a nie zewnętrznej aprobaty. Jest jak mocne drzewo, które opiera się wiatrowi, ponieważ ma głębokie korzenie. Kiedy stawiasz czoła obojętności z spokojem i pewnością siebie, nie tylko wzmacniasz swój charakter, ale także inspirujesz innych wokół siebie. Mam nadzieję, że te refleksje zainspirują Cię do stosowania zasad stoickich w codziennym życiu. Nie jako sposób na ucieczkę od bólu, ale jako sposób na znalezienie sensu i siły w każdej sytuacji. Bycie ignorowanym lub wykluczonym boli, ale te trudne chwile mogą stać się potężnymi okazjami do zmiany. Zamiast pozwalać, aby obojętność innych wpływała na twoją samoocenę, traktuj tę sytuację jako szansę na wzrost i wzmocnienie osobiste. Stoicyzm uczy nas, że zamiast reagować z urazą, możemy odpowiedzieć z samowspółczuciem. Użyj obojętności jako impulsu do lepszego poznania siebie i wzmocnienia swojej wewnętrznej pewności. Stawiając czoła bólowi z pozytywnym nastawieniem i skupiając się na swoich celach i wartościach, przekształcasz przeciwności w okazję do wzrostu. Pamiętaj, prawdziwa siła nie pochodzi z aprobaty innych, ale z twojej zdolności do wiary w siebie i swój potencjał. Każde wyzwanie, które się pojawia, jest okazją do ponownego odkrycia siebie i wzmocnienia swojej samooceny. Kiedy przyjmujesz stoicką mentalność, nie tylko lepiej radzisz sobie z bólem, ale także odkrywasz wewnętrzną siłę, która może cię prowadzić do nowych poziomów szczęścia i spełnienia. Traktuj te trudne momenty jako szansę na rozwój i wzbogacenie swojej własnej podróży. Prawdziwa transformacja zaczyna się od wewnątrz, a kiedy przyjmujesz swoją własną siłę, stajesz się autorem swojej własnej szczęśliwości.
Dotarliśmy do końca tej refleksji na temat przekształcania bólu i obojętności w możliwości wzrostu. Jeśli ten materiał Ci pomógł, nie zapomnij zostawić swojego lajka i komentarza, to bardzo pomaga, aby wiadomość dotarła do tych, którzy również mogą jej potrzebować. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych filmów i sprawdź inne treści na kanale. Jestem pewien, że znajdziesz coś, co Cię zainspiruje. Miłego dnia, do zobaczenia.